Ja też należę do osób dopaminowych i to są takie osoby, które po prostu lubią, można u ciebie przeklinać?
Mhm. Tak, poproszę. <laughs>
Lubią napierdalać. Nie, mają tak, tak są zestrojeni, taką mają chemię ciała, przaśnie rzecz opisując.
Mhm.
Oczywiście to może napotkać problemy, oni mogą rozumieć, że czasami to są przymusy, że biegniemy, biegniemy, a nie wiemy, gdzie biegniemy, że na to się mogą nakładać różne takie, no nie wiem, na przykład maniakalne obrony, czyli żeby nie czuć bólu egzystencji, to ja będę teraz więcej pracować, ale nawet bardzo świadoma, bardzo przytomna osoba, specjalnie nie mówię o płci teraz, wie, że ma jakiś rodzaj temperamentu, że ma jakiś rodzaj predyspozycji i one mogą stać w ostrym kontraście do tego, na co zezwala społeczeństwo. Dlatego te wszystkie działania, które mają rozluźnić normy kulturowe, są tak ważne, bo nie ma czegoś <laughs> takiego jak normalna kobieta i nie ma czegoś takiego jak normalny mężczyzna. Nie jesteśmy w stanie wyprowadzić takiej średniej. Nie, po prostu nie jesteśmy. Czy normalny mężczyzna będzie chciał sypiać tylko z kobietami? Nie, bo badania Kinseya pokazują, jak wielu mężczyzn, którzy żyją w heteroseksualnych związkach, ma doświadczenia homoseksualne za sobą albo będzie miało w przyszłości. Nie? Czy każda kobieta, tak zwana cis kobieta, czy tak brzydko mówiąc zwykła, która ma spójność płci psychicznej, miejsca kulturowego i genotypu i ciała, czy każda cis kobieta jest heteroseksualna?
Mhm.
Nie. Jakby miliony kobiet cis są homoseksualne albo biseksualne, tak? To ja już tam sprowadzam do seksualności, ale tutaj jedne lubią krótkie włosy i podróże na Islandię i wspinanie się po górach i zimno im nie przeszkadza, a inne chcą ciepła, spokoju i czytania książek pod palmą.
Mhm.
No to w ogóle nie ma normy. I teraz jak jedną z wielkich zalet miania rozpoznanych tych energii w sobie i tych wzorców na zewnątrz jest to, że my po prostu nie dajemy sobie wejść na głowę. Czyli jak ktoś do nas przychodzi i mówi, no wiesz Niedźwiecka, ty to jesteś zdecydowanie zbyt męska i zbyt taka ostra w tym, co mówisz.
Mhm.
Mogłabyś jakoś mówić inaczej, jakoś tak po kobiecemu, przecież jesteś kobietą. To ja mogę spojrzeć na tę osobę z otwartym sercem wewnętrznie i powiedzieć, odejdź w pokoju ty i wielbłądy twoje. No, cieszę się, że podzieliłeś się ze mną swoją projekcją na temat tego, jak powinna zachowywać się Niedźwiecka. Tak?
Mhm.
I im więcej mamy wolności w tym, tym więcej też możemy bezpiecznie oglądać samych siebie. Bo zobacz, jak ktoś do ciebie przychodzi i mówi, Alicja, ty jesteś za bardzo męska, to co się dzieje? Nastawiasz się na obronę i mówisz, weź się goń.
Mhm.
Albo zaczynasz się tłumaczyć, co też jest obroną i mówisz, nie no, ale dlaczego tak myślisz? Albo w ogóle bierzesz to do siebie i myślisz sobie, ojej, to ja od jutra muszę być jakaś taka mniej męska, prawda? Żeby było fajnie. W związku z tym To, jak myślisz o sobie, przestaje należeć do domeny twojego życia wewnętrznego, a zaczyna być kolonializowane przez otoczenie. I to nie chodzi o to, że my mamy chodzić tak po świecie i w ogóle nie słuchać tego, co do nas ludzie mówią, bo ludzie nam czasami powiedzą, że jesteśmy wredni, okrutni i głupi. I to jest ważna wiedza. Ale mieć taki rodzaj właśnie wewnętrznego rozpoznania, że okej, ja jestem poukładana ze sobą, ja wiem, skąd moja ambicja i dążność wynika. Jak pierwszy raz do mnie pisałaś o kobiecankach, to podcast ledwo startował. I teraz no jakby zobaczmy, gdzie jesteś, tak? To się nie zrobiło samo, to się zrobiło twoją ciężką pracą. Twoim naporem, twoją determinacją, twoją ambicją, twoją chęcią zrobienia tego.
Tak.
I to są fantastyczne rzeczy. Nie? W domyśle jest tak, że nikt nam podcasterom za tą robotę nie płaci. No. Ja rozumiem, na Patronite nam wsypują, kocham moich patronów, tylko dzięki nim to wszystko działa, ale
Nie. <laughs> To ja jeszcze działam dzięki sobie. <laughs>
no ja w pewnym momencie po prostu musiałam poprosić. To był ciekawy proces i towarzyszyłam paru podcasterkom w tym procesie. Bardzo ciekawy proces, czyli kobieta oficjalnie prosi o pieniądze.
O.
No, zobacz, jakie to jest.
Oho. <laughs>
Oho, o ja pitole, co tam się działo? Że ja nie będę żebrać.
To ja sama.
A ja tak, ja sama, <laughs> nie? Ja mówię, a jak chcesz sama zrobić te wszystkie zmiany? Przecież to jakby w sensie w świecie, tak? No przecież my ciągle jesteśmy w obszarze podcastów, w których kobiety i mężczyźni czasami mówią o rzeczach nie po to, żeby, <laughs> no nie wiem, opowiadać, żeby bajki jakieś słodkie na dobranoc opowiadać, żeby my próbujemy coś zrobić z tym światem, przecież tu się nie da żyć, no.
Tak, tak.
<laughs> Tak naprawdę. I z paroma podcasterkami odbyłam takie rozmowy na zasadzie właśnie wstydu. Ja mówię, wstydzisz się tego, co robisz? No nie, no jestem z tym szczęśliwa. To dlaczego nie można poprosić o pieniądze? No bo to jest jakbym żebrała. Za pracę, no ale to nie praca, to hobby w zasadzie. Nie? I umysł znajduje nieustannie wytłumaczenia na to, żeby pokazać, że to jest coś, czego kobieta, tak a propos, robić nie powinna. Nie? Oficjalnie stanąć i powiedzieć, dajcie mi kasę, to będę to dla was robić, bo sorry, ale doba ma 24, ja muszę spać, a czasami się potrzebuję umyć. No, raz na 3 dni, ale potrzebuję. Nie? I nie wydalam. W każdym razie to właśnie a propos tą, że dokładnie to jest o tym, o tej żeńskości i męskości. W kobiecość kulturowo jest wpisana zależność finansowa. Niezależność finansowa kobiety budzi niepokój nawet w samych kobietach. My sobie możemy opowiadać kocopoły, jak bardzo byśmy chciały mieć hajsy, A jak przychodzi co do czego, czyli że trzeba powiedzieć tak, to jest moja praca. Przecież nie wiem, ile ty spędzasz nad podcastem, ale moje życie jest zorganizowane, umysłowo jest zorganizowane gabinetem i podcastem.
No tak, tak. Moje szkoleniami, pracą taką z biznesem i też podcastem.
Tak. Myśleniem, czytaniem. Przecież żeby zrobić 40-minutowy podcast, który ma sens, to ja potrzebuję przeczytać parę tysięcy znaków innych tekstów, żeby się zainspirować. Nie chodzi o ściąganie, tylko pomyśleć, o kurde, no dobra, wymyśliłam, ale ja muszę sprawdzić, co źródła na ten temat mówią, nie? Jakie są badania, no przecież ja nie opowiadam rzeczy, które są dlatego, że Niedźwiecka lubi różowy. Rozumiesz? I ty tak samo robisz. Musisz gadać z ludźmi. Potem jest, dobra, dajemy komuś do obróbki.
I sama, ja sama.
A no to ty sama, ja nie, ja za to płacę. No to i tak dalej, i tak dalej. I wszystkie mówimy o tym, że chciałybyśmy być niezależne finansowo i chciałybyśmy decydować o swojej pracy i o swojej ekspresji i o tym, i o tamtym. A jak przychodzi do pieniędzy, to wzorzec kulturowy kobiety jako istoty, która jest zależna finansowo od mężczyzny i tak ma być, gryzie nas w dupę tak, że miesiącami czasami nie możemy wyjść z tego impasu. I to jest właśnie, to jest idealna puenta tego kawałka o po co się mierzyć z wewnętrznymi dynamikami męskości, żeńskości i zewnętrznymi. Po to, żeby móc poprosić o pieniądze za swój podcast.
Okej. <laughs> Dobra, no to jest niezłe, ale w ogóle poruszyłaś temat, który na maksa chciałam poruszyć, czyli temat wstydu.
Mhm.
I jak posłuchałam twojego odcinka a propos wstydu, czyli że wstydu nie ma, tylko jest strach, który jest pod tym wstydem, to wtedy odmieniło się moje życie.
O.
Bo ja wstyd odczuwam i ten wstyd odczuwam głównie w kontekście swojej cielesności. No a że to ciało zawsze ze sobą noszę i zawsze się za mną gdzieś tam, wiesz, zawsze ze mną łazi, no to ten wstyd w różnych kontekstach, głównie oczywiście relacyjnych, jakoś tam mi wybucha.
<laughs>
I tak się zastanawiam, jak my z tym wstydem, czyli z tym, czego nie ma, czyli z tym strachem, jak my się z tym mamy uporać?
Trochę wstyd istnieje. Będzie druga część <laughs> tego podcastu, która będzie, a jednak wstyd istnieje, ale to jest tak zwany deep shame. To jest taki wstyd, który jest związany z naruszeniem ja w dzieciństwie. Ale ten, o którym mówisz, czyli ten wstyd społeczny, wynikający właśnie z norm kulturowych, z takich założeń, że nie wiem, za chuda, za gruba, za duże cycki, za małe cycki, tam nie wiem, za mało mięśni u faceta, albo tam łysy, czy nie wiem, czy łysy to dobrze, czy źle, ale jakby porządkujące, to ten wstyd rzeczywiście nie istnieje i on jest rodzajem takiego społecznego terroru, który ma spowodować, że my się zachowujemy jakoś i do tych wszystkich norm niepisanych czy pisanych się dostosowujemy. I teraz dlaczego to powiedziałam? Bo jeżeli mamy do czynienia z tym głębokim wstydem, on się w języku psychoterapii nazywa deep shame, a ten drugi skin shame, żeby pokazać, że jeden sięga tych najgłębszych kawałków naszego ja i działa na nie demolująco, A ten skórny to jest taki, to nie znaczy, że on jest nieważny, tylko że on raczej jest na granicy ja-świat.
Mhm.
I z tym na granicy ja-świat, to trochę tak jak mówię w swoim podcaście, ja sugeruję pracować takimi metodami z jednej strony samoopieki, czyli że jak dociera do mnie, że ja tak naprawdę się super boję oceny, że super na przykład źle reaguję, jak ktoś mi dogryzie w jakimś miejscu, to może być ciało, o, będę mówiła o sobie, bo to jest zawsze dobry przykład, ja seplenię i zdaję sobie z tego sprawę, że seplenię. Może to nie jest bardzo duże seplenienie, ale pamiętam, że to jak zaczęłam nagrywać podcast, to miałam takie napięcie tyłka, że ale jak to, przecież ty seplenisz, no gdzie z seplenieniem w cudzysłowie do radia? I gdzieś na początku jakaś tam słuchaczka mi napisała takie zdanie, że nie myślała, że będzie słuchała sepleniącej laski z taką przyjemnością. I na początku mi szlak trafił. Na zasadzie, no dzięki, naprawdę serio. A potem sobie pomyślałam, no właśnie, ja seplenię. Niedźwiecka niektóre głoski wymawia bardzo po polsku. Koniec dowodu.
Mm.
You like it, you hate it, whatever.
Mm.
Znaczy w tym sensie, że coś, co było... Oczywiście, że mogłabym pójść na kurs emisji głosu. Tylko na miłość boską <laughs> ja nie mam kiedy. Ja mam rodzinę, dzieci, podcasty, pacjentów. Jestem ujebana. Nie?
Mm.
Jak znajdę czas, to pójdę i będę robiła. I to są bardzo dobre kursy. Wszyscy mówią, że się przydają w podcastingu. Gardła nie męczysz, nie? Ale na razie nie daję rady. Więc będę żyła z tym moim seplenieniem i uznam je po prostu nie za problem, tylko za cechę jakby charakterystyczną. Nie? I opieka nad tym, że my jesteśmy nieidealni, biorąc pod uwagę oczywiście wzorzec jakiś wyobrażony. Jesteśmy nieidealni, seplenimy, jesteśmy za grubi, za chudzi, za głupi, za mądrzy, za bardzo się boimy, za bardzo napieramy. No jakby ciągle jesteśmy nie tacy. Uznanie, że tak właśnie jest, w ramach tej opieki nad sobą, to jest jakiś wielki krok do wolności. Ja czasem swoim klientkom mówię, jak tam któreś, nie wiem, pójdzie na randkę z Tindera i facet jej tam powie, że coś nie dość. Ja pytam, a dobra, a co by było, jakby to była prawda? Że ty taka nie dość jesteś. Ja mówię, no dobra, no a potem? No najgorzej. Ja, no, ale co najgorzej? No bo przecież ja się do niczego... Nie, on powiedział, że cycki masz za małe. No ale to znaczy, ja mówię, co znaczy? No to nikt mnie nie będzie chciał. Ja mówię, tak? Nie? I dekonstruujemy to na zasadzie, hej, no taka jesteś. Możesz sobie wstawić cycki. Super, ja w ogóle nie mam nic przeciwko temu. Ale jakby nawet ze wstawionymi cyckami Jesteś w stanie zasłużyć na negatywny epitet z zewnątrz od innej osoby, która dla odmiany nie będzie akceptowała twoich wstawionych cycków. Rozglądanie się na zewnątrz po ten rodzaj aprobaty jest drogą donikąd. I druga rzecz, która mega dobrze robi kobietom, to wspólnotowość. To znaczy tyle, ile ja widziałam pięknych, głębokich procesów na warsztatach, na kręgach, które wynikały z tego, że jedna dziewczyna przejrzała się w drugiej dziewczynie i zobaczyła, że to, co o sobie myśli, to jest jeden wielki bullshit, to ja tego na wszystkich kończynach i wszystkich palcach nie zliczę. Czyli, że na przykład miała takie, że jak ja bym była taka piękna i miałabym te wyimaginowane, idealne cycki i w ogóle nigdy bym nie sypleniła i byłabym blondynką oczywiście, to wtedy świat by mnie kochał, nie? I idzie na warsztat, a tam jest piękna blondynka z idealnymi piersiami, która jest po prostu jak z okładki i ona tam leży na tej macie i łka po prostu i mówi, że po prostu jej życie się do niczego nie nadaje, bo ona ma depresję. Nie? I jest takie aha, aha, czyli to nie działa. Możesz być piękną blondynką, bo to ludziom mówimy takie rzeczy, oni w to nie wierzą, że bycie piękną, seksowną blondynką nie gwarantuje miłości i szczęścia, ale jak zobaczą piękną, seksowną blondynkę, która jest głęboko nieszczęśliwa, to przychodzą do rozumu i to daje wspólnotowość.
Tak, no mi się wydaje, że to w ogóle tak trochę cofa nas, że tak powiem, do tego odpowiedzi na moje pytanie a propos bycia za kobiecą czy też za męską, w sensie, że norm jest tyle, ile ludzi. Każdy ma swoją normę i żeby po prostu przeglądać się w swoich własnych oczach.
No najlepiej, tak, to o ile nie są zbyt okrutne, bo ja też, wiesz, jak to mówisz, to ja się zgadzam, tylko ja też wiem, że ludzie potrafią się na siebie patrzeć z takim okrucieństwem i tak bezlitośnie, że czasami lepiej, żeby <laughs> popatrzyli na siebie oczami kogoś, kto kocha i jest blisko i jest życzliwy.
Tak, oczywiście mówię o tych własnych oczach, wiesz, w momencie jak już jesteśmy na takim poziomie akceptacji jakoś tam.
Tak, przyjmowania, tak.
Słuchaj, Marta, teraz tak chciałam Ci podarować cytat z książki Maureen Murdock, Podróż bohaterki, tutaj w ramach mojej tradycji kobiecankowej. Dla każdej mojej gościówy wyszukuję cytat i potem go podarowywuję.
Ach.
Wyzwaniem bohaterki nie jest podbój, lecz akceptacja. Akceptacja